Witam wszystkich zebranych na tym oto wspaniałym live'ie. Poczekam, aż po prostu tutaj się to odpali i zaczynam już jakby, no. To czekam, czemu jest offline. No dobra, już jest normalnie, kurde, co ja zrobiłam. I tylko wezmę, wszystko jest dobre, dobra, to live na Movie Star Planet. Live na... Co ja gadam? Na YouTubie, na Edge. Na ile tam mam subików? Hej, hej, hej wszystkim. Na 140 subików losom. Na 140 subów będzie losowanko na listę. Każdy ma live'a. Gabi też, bo właśnie tak tutaj patrzę i nie ma live'a chyba ona, czy ktoś ma live'a wtedy teraz? Hej, hej, hej wszystkim. Właśnie Archie, właśnie o kim teraz mówisz, bo tak samo tak chciałam od Gabi to. Tego, mam nadzieję, że się na mnie nie obrazi. Co nie? Wiesz, że nie wiem. Właśnie też się zastanawiam. Napisałam na Discordzie, na grupce i jakby na dzień nikt mi nie odpisał, więc też do niej napisałam, czemu koniec live'a, więc no. Znaczy trzy osoby, wszystkim siema, siema. Jeśli możecie, to weźcie mnie jakby zapromujcie w statusach oczywiście i tak samo jakby powiem wam, bo tutaj jeszcze muszę dodać opisik, mam takie same zasady, że za to kręcę kołem, że na przykład dacie mi buty not livl, to wezmę was, dodam do znajomych i zakręcę kołem i coś wam z tego dam. Więc myślę, że się opłaca. I co tu jeszcze by dać? Nie wiem. Myślę, żeby można jeszcze dodać tutaj danie do mech, danie do najek na tydzień. Myślę, że tak, na MSP oczywiście. I tutaj muszę sobie usunąć i zmienić to. No kurde. <laughs> Tak powinno być dobrze napisane. Hej, hej, na 140 subów. Ile brakuje? 100 chyba dwa nadal suby, tak? Ej, ktoś mi znowu odjął suba. Naprawdę to nie jest miłe. Brakuje 3 suba, brakowało 2. Tak, tutaj mam tu napisane co i tego i zobaczymy właśnie. I jeszcze co tu bym mogła dodać. Unis tygodnia. A z tego jak dostanę jakieś włosy jakby not livl, to kręcę jak coś 5 razy, muszę to dodać do opisu. Tylko powiem. Tanko, czy mogę bez koła grozy, żebym dała czapki drip? Nie wiem, raczej nie, bo się tak nie, jakby nie wymieniam. A dobra, spoko. Drip, piksel, Ink, graf, pozdro, animka, lista, szafa, unikat za poziom, but, no, to tego. Buty, nie tego, dodanie do znajomych, dodanie do na tydzień, unikat z tygodnia i nie wiem, co tu by jeszcze dodać? Nie wiem, rzecz koju, love it, love it w pokoju. Wezmę jakieś głupie rzeczy, jeszcze sobie pododaję. It w, na it. Nie wiem, takie rzeczy jeszcze, nie wiem, wiecie. Tak, dobijamy u mnie. Tak samo właśnie dobijamy subów. No. <laughs> Bo znaczy tutaj chcę tak, żeby było, bo to są naprawdę może spoko rzeczy, to wezmę jeszcze. Nie wiem, w sumie to bym mogła tutaj jeszcze dodać, bo tak chwilę, nie wiem. Co tu bym mogła jeszcze dodać? Moderatora może dodam. Moderator. I mnie oki, to już nie wiem, dobra, dałaś, to już będę losować dla ciebie rzecz. Właśnie otworzę na razie, bo mam bardzo dużo tutaj prezentów do otwierania, jak widzicie wszyscy. A więc otwieram i to są butki kwiatkowe, bo właśnie nie wiem, tak sprawdzę, poczekajcie chwilę, bo ja nie wiem, jak one wyglądają. Komplet wysypy. To one? Bo właśnie nie wiem, czy nie są buty brat, czy coś takiego właśnie. Czy to są właśnie te, czy właśnie, czy pomyliłam? To są brat, spoko, bo właśnie tak się zastanawiałam, ale dziękuję. I już jakby losuję dla ciebie tego. To więc już zastosuj zmiany kół i już. Dobra, i kręcę, a więc Dobra, teraz powinno lepiej mnie słuchać i tak dalej, a więc wygrywasz coś prezent z szafy, niestety. Więc dam ci coś z szafy, niestety, jakoś tak, no wiesz. Po prostu to wylosowa konta, szczęśliwe koło. Mogę ci dać z szafy jakieś, może ładne włoski, nie wiem. Zobaczę dalej na następnej stronie. Może dam ci tutaj te włoski. Tu masz tutaj te włoski. Więc no niestety. Ja wiem, w sumie nie wiem, ale... A, to są te włosy, bo wiem, że one są te za poziom. To są te właśnie, bo tak... Nie, bo to jest księżniczkowy, co ja gadam. Więc no. No. Dajmy właśnie tego. Świeczki. Niestety, o kurde, no. Więc no, myślę, że mogę przejść do otwierania prezentów. Dziękuję Ci, Gamina, wszystkie prezenty za takie słuchawki. Laura PXD, dziękuję strasznie Ci, Archie, za tyle prezentów. Wezmę to tutaj wszystko tak. W sumie naraz wezmę, otwierać tak, o. Więc otworzyłam praktycznie całą stronę i teraz chwilę poczekam. Dziękuję za bluzeczkę, za tam, za to, za to, za to, za to, za inne rzeczy. Dziękuję za tyle rzeczy, w ogóle bardzo dziękuję. Dziękuję za tą bluzeczkę, za tą, za tą, ojciu. <gasps> Ojciu, kto mi dał to? Już muszę sprawdzić. O Jezus. Dziękuję strasznie. Wezmę, dodam ci do znajomych i w ogóle zakręcę dla ciebie kołem dwa razy. Dziękuję. Więc kręcę dla niej, strasznie dziękuję. I wygrałam w pokoju i raz drugi raz zakręcę. Ale bardzo dziękuję. Strasznie. A ja oddam te włosy. Sorki, ale jakby to tak nie działa. Więc no. Niestety masz lowicz w pokoju i do tego jeszcze dam ci... No. Kurde. I jeszcze zobaczymy, co wylosujesz, tylko wezmę tutaj, zobaczę z tej stronie. Dobra, i już, i losuję kolejną rzecz dla ciebie. I to jest... <laughs> Serio, tak mało dostałeś z tego. Ale do znajomych dodaję także, więc i grafa, niestety. Widzicie, to jest nie do końca jest to szczęśliwe takie koło. No, akurat tutaj jeszcze raz, jeszcze znicz. Podwójny. Hej, hej, hej wszystkim. No, brakuje, pewnie znowu ktoś mi odjął suba. Nie, 3 słupki brakuje i losowanko.
Dziękuję za te prezenciki wszystkie. Dziękuję za te butki, za te i za tą bluzeczkę. W ogóle bardzo dziękuję, Archie. Dziękuję za te wózki, za te... W ogóle mi się wydawało kiedyś, że one, albo nie wiem, czy one są, nie, te nie są z VIP-a, inne były z VIP-a, ale dziękuję Ci za wszystkie rzeczy. I <laughs> również Cię pozdrawiam. Otwórz sobie te prezenciki, więc no. Dziękuję za tą czapeczkę, za to chyba był kolczyk do nosa, więc no. Dziękuję za te skarpetki i za to. Więc no. 13 osób. Ale wbijamy, kochani, subiki. Brakuje 3 subiki. I halo, wbijajmy. Ja teraz wezmę sobie, zmienię animkę na jakąś taką bardzo podstawową, bo tu mam lagi, jak widzicie, straszno, Jezus. Kurde, co się dzieje? Ja wejdę, myślę, że po prostu tutaj na aplikacji na MSP, bo tak będzie najlepiej, więc no. Kurde, tutaj. Więc no. Spoko, rozumiem. Też prezes ze spam, proszę coś fajnego. Nie wiem, co ci mogę dać, bo to w sumie mogę ci dać z listy, ale za chwilkę, jak zaloguję się jakby. W ogóle napiszcie, czy dobrze mnie słychać. Czy jakoś mnie nie przerywa, czy nie słychać mnie podwójnie, czy jakby tak nie za głośno jest, albo nie za cicho, no. Myślę, że będzie dzisiaj live do, jak już mówiłam, do 24, ale z taką małą półgodzinną, 15-minutową przerwą, bo no. Będę pewnie tego live'a potem około 22, 23 już na łóżku robić i będę musiała po prostu rozebrać to łóżko. I przy okazji zjeść kolację. To wezmę tylko, no, otworzę resztę prezentów. Właściwie dziękuję Ci bardzo, Pastel, za to. O, butki! Dziękuję Ci strasznie za te butki. Już kręcę dla Ciebie i ciekawe, co wygrasz. Nie zdziwię się, jak wygrasz teraz. Dobrze jest Roxy. Słuchajcie. O dobra, dziękuję i ciekawe, pewnie teraz wygrasz Pixela albo coś takiego. Serio, o Jezu, współczuję Ci. Czemu u mnie są takie niemiłe rzeczy? Naprawdę. U Gabi ja wygrałam Inka, inna dziewczyna wygrała też Inka, już nie pamiętam kto, ale ktoś wygrał Inka, więc wow. Statusiki, halo.
Serio? Czy ja mogę tylko lajkować statusy na tym? Kurde, czy ty nie masz statusu? Serio? To ci polajkuję, nie wiem, co ci mogę. Artbooki, luki masz może? Nie wiem, co... Dobra, masz to, wezmę tutaj ci, bo nie mogę znaleźć statusu, więc polajkuję ci artbooka, to dostaniesz tam troszkę fejmu. Troszkę, ale dostaniesz. No. Tak, zakręcę, oczywiście. Za jakby włoski not level kręcę 5 razy, za butki not level, a za sukienki z innych VIPów i tak dalej not level kręcę 2 razy, więc no. No. Bo tutaj, ale to czasami też jest takie, że możesz na przykład wygrać dripa, Inka lub pozdro lub inne rzeczy. Ale no, możesz moderatora też. W sumie ty, Justyna, już masz tego moderatora, więc... Ale wbijamy, kochani, słupki. Lecimy. Wezmę jeszcze, odświeżę statusik. Wbijamy. Wejdę na czat chyba. Wyłącz sobie czat i wejdę. W sensie ja właśnie powiedziałam, ale no. A ta donata typu coś zakręcisz? Znaczy myślę, że będę dawała to kręcenie od 3 zł. Tylko muszę tutaj zmienić, kurde. Ale tutaj ocena looka i tutaj Gabi dała za spam prezent, buty króliczkowe, ja mogę buty Billy, ale już chyba ich nie mam, ale zobaczę. Koło grozy <laughs> fortuny. 3. Tak napiszę. O, kurde, tak. No. <laughs> Okej, toczka już tam patrzę, już, no. Otwieram prezencik. Kito już losuję i zobaczymy, co wygrasz. Teraz naprawdę. <laughs> Czy to będzie Ink? Do Inka wygrałaś. Gratuluję tylko Inka, tylko kurde. O. <laughs> Dam ci spódniczkę Ink. Taką dam ci. No. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona. Masz włoski drip? Nie, niestety nie. No właśnie. To czemu nie tego?
Wbijamy, kochani, subiki. Każdy tutaj może mieć szczęście lub nie, więc... Jejciu, znowu to włączyłam przez przypadek. Idę teraz się zareklamować na klub VIP. Może ktoś z tych VIP-ów... Więc no. Co tu by napisać? A dobra. Live na kanale za 3 suby. Kopiuj. Mam nadzieję, że ktoś z nich wbije na tego live'a. No właśnie. O, fajnie. O, ty już jesteś na live. Teraz zwróciłam uwagę, miło mi. Piesczyku. <laughs> W ogóle, jeżeli chcecie, to możecie, tylko wezmę tutaj. Wyjdzie tutaj, Syrka, zapraszam. No. <laughs> O dobra, tutaj jest. Możecie dać jej jakiegoś grafka lub... I właśnie weź mnie dodaj do znajomych. Piesczyka, dodaj mnie. Nie wiem, czy wiesz mniej więcej, ale <laughs> no, bo dzisiaj zaczęłaś grać w tą grę w sumie. No. Dla osób... O, 13 osób, fajnie. W ogóle postanowiłam zrobić tutaj sobie miniaturkę jakąś dać. <laughs> Live'ików. No, wbijajcie, halo. W ogóle tutaj nie mam praktycznie żadnych lagów. I to jest w Polsce. Nie, co ja gadam, czemu? Ale dobra, nieważne. Więc no. Czekaj, zobaczę, ale Roxy nie mówiła, że będzie coś właśnie... Mogę dać ci coś z listy, Archie, bo jakoś nie mam nic zapisanego, a Gabi dałam, bo ona dała mi około, naprawdę Gabi, do tego jeszcze dała z konta tego innego i jeszcze potem następnego dnia dała mi znowu prezenciki, więc... No, a ty, ale wiesz.